Głos podziemia wychodzi na te brudne ulice, dlatego tu znów siedzę no i piszę. Pewnie nie jeden myśli, że się tutaj wypiszę, dlatego podam tobie stryczek, uśmiech, misiek. Przecież jesteś kozak na tych blokach, a w nocy siedzisz no i szlochasz, a jesteś na tych prochach. Inni też walą po tych nosach, dlatego wiem, że również to kochasz. Pewnie winni są tego rodzice. Mam nadzieję, że ja się tego nigdy tu nie chwycę. Teraz trochę świecę, no i błyszczę. Kiedyś nagram tu ten pierwszy mixtape. Brzytwy się tu chwycę i stanę na te nogi, bo czuję się tu kochany jak jebany miś jogi. Rzucali mi te kłody pod nogi, jednak się odbiłem, a zajęło mi to jedną chwilę. Teraz pod te bity tu płynę, jeszcze tu coś przewinę. Mam ten talent i teraz go wykorzystam. Jak się obrócisz, możesz dostać z liścia. Jankes tu przewija, a ty stoisz jak ta pizda. Głos podziemia, czyli coś takiego jak Hades. Dlatego nagrywam już trzeci kawałek. To początek mojej bajki, stary, bądźmy poważni, weź odpal mi tutaj wszystkie fajki. Skręcasz temat, no to spoko sprawa. Tylko weź na psach, nigdy nie podpierdalaj. Możesz się starać, a chuja tu osiągniesz. I tak właśnie podziemia zabiera cię na swój własny pogrzeb. Od mało lata tylko rap na słuchawkach. Nigdy nie myślałem, że to będzie moja zajawka. Kiedyś była palona trawka i każdy siemek siedział na tych ławkach. Browary też były pite, może kiedyś będę miał swoją własną plitę. Młody człowiek, a jednak ma talent i mam nadzieję, że po mnie słuch tu pozostanie. Rapy to wyzwanie, wolne żarty. Jak chcesz, to na kolejnych trackach mogę być poważny. Traktuję to jak pamiętnik, a w głowie ciągle mętlik. Wokoło wszyscy się tu śmiali, że taki koleś nie może się tu słowem bawić. Moje wersy to dynamit, nawet nimi mogę tutaj zabić. Mam własny styl i chuj wam do tego. W tym momencie przemawia moje alter ego. To jeszcze nie koniec tej pięknej tutaj zabawy. Dopiero się rozkręcam, gdy to nagrywam, to blanta skręcam. Biorę buchę i już wiem, że ten track wpada wam do ucha.